Szanowni Państwo, tu Aleksandra Sarna, psycholożka, seksuolożka, psychoterapeutka. Dzień dobry ponownie na moim kanale. Najpierw tytułem wyjaśnienia. Szanowni Państwo, ja mam porządny mikrofon. To nie jest tak, że pożałowałam kasy, poleciałam po taniości. Mam takie cudo marki Rode. Hmm. Chociaż to nie ma znaczenia jakiej marki, bo zapłaciłam za niego z własnej kieszeni. Natomiast prawdopodobnie nie umiem go prawidłowo ustawić, więc jeżeli macie Państwo jakieś protipy, jakieś lifehacki na to, z przyjemnością i bardzo dużą wdzięcznością um, przyjmę każdy. Po drugie, ja mam takie usta. Z takimi się urodziłam. Nie mam w nich żadnego wypełniacza, nie mam dookoła niczego, co by je blokowało. Po prostu ja całe życie wyglądam jak granatem od lachy oderwana i przysięgam, że od czterdziestu lat co najmniej słucham komentarzy na ten temat. One są powtarzalne, nudne i niczego nie wniosą do mojego życia, ponieważ nie mam metod zmniejszenia operacyjnego czerwieni wargowej. Także łapy w górę, subskrybujemy, bo mnóstwo osób ogląda regularnie, ma status powracającego widza, widza, ale jeszcze nie zasubskrybowało kanału. Także jak najbardziej zachęcam, każda łapka w górę, każda subskrypcja to jest coś, co pozwala mi dotrzeć do szerszego grona. Jednocześnie wszystkim z Państwa, którzy mi postawili kawę, bardzo dziękuję, jestem bardzo wdzięczna. Szalenie wzruszają mnie i rozczulają wszelkie dopiski. Także jeżeli się decydujecie Państwo na wsparcie kanału, to te dopiski są dla mnie bezcenne i proszę nie rezygnujcie z nich. A dzisiaj zajmiemy się tak zwanym syndromem młodego kelnera, który zanim doniesie, to rozleje, czyli problemem przedwczesnego wytrysku. Żeby była jasność, to rzeczywiście jest problem, jest to rozpoznanie chorobowe, więc nie robimy sobie z niego podśmiechujek. Natomiast nie każdy szybki wytrysk oznacza wytrysk przedwczesny. Jeżeli panowie jesteście po jakimś okresie abstynencji seksualnej, czy po jakimś okresie abstynencji również od masturbacji, to rzeczywiście w przypadku rozpoczęcia aktywności seksualnej ten wytrysk nastąpi bardzo szybko, ale przy kolejnych razach sytuacja się unormuje.
Po drugie, jest to kwestia definicyjna, ponieważ jeżeli czas penetracji sięga dwóch minut, no to już nie mówimy o przedwczesnym wytrysku. Ja wiem, że jesteśmy trochę wychowani na estetyce porno i ta estetyka porno sprawia, że nam się wydaje, że stosunek powinien trwać w nieskończoność i że tam kobieta umiera z pożądania i podniecenia, jak wy ją no, trzeci kwadrans piłujecie. To nie jest tak. Przydługi stosunek dla nas jest męczący. My się zaczynamy rozpraszać, zaczynamy myśleć, myśleć o tym, czy może odmalować sufit, albo co to ja miałam w Biedrze kupić, albo czy mi się szampon do włosów nie kończy. Więc to nie jest tak, że dłużej znaczy lepiej. Jeżeli mamy ochotę na dłuższy seks, to pamiętajcie Państwo, że wytrysk to jest coś, co można kontrolować. I niemożność kontroli jest jednym z wyznaczników diagnostycznych wytrysku przedwczesnego, razem z tym czasem trwania stosunku poniżej dwóch minut. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że jest to przypadłość, którą da się leczyć i z którą bez problemu upora się lekarz seksuolog. Lekarz, dlatego że w grę wchodzi leczenie farmakologiczne. Jest jeden preparat na polskim rynku zarejestrowany jako lek do leczenia przedwczesnego wytrysku, natomiast nie jest to jedyny preparat używany w tej dolegliwości, dlatego że inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, które być może znacie Państwo jako antydepresanty, działają właśnie w taki sposób. I lekarz może je zaordynować off-label. Jeżeli widzicie w swojej historii choroby, że jakiś lek dostajecie off-label, to oznacza, że dostajecie ten lek na inne schorzenie, niż został on zarejestrowany, ale na takie, w którym wykazuje on skuteczność kliniczną. Bo nie zawsze rejestracja leku obejmuje wszystkie obszary, w których on rzeczywiście działa. Leczenie farmakologiczne rzeczywiście jest dosyć skuteczne, natomiast nie zawsze trzeba je stosować. Taką podstawową metodą, którą stosujemy w uporaniu się z przedwczesnym wytryskiem, jest tak zwany trening masturbacyjny. I chodzi o to, żeby masturbować się techniką start-stop celem uzyskania kontroli nad osiągnięciem orgazmu. Jak każdy trening, szanowni państwo, to nie jest tak, że raz spróbuję i potem porzucę trening i on nie działa, bo to jest tak, jakbym raz poszła na siłownię, stwierdziła, że nie schudłam i do kitu z takim treningiem.
Każdy trening wymaga czasu i ten czas jest dosyć indywidualny. Natomiast jeżeli trening jest stosowany konsekwentnie, to on niewątpliwie przynosi efekt. Jeżeli macie problem z przedwczesnym wytryskiem i idziecie z kimś nowym do łóżka, pogadajcie, uprzedźcie. Wszyscy jesteśmy ludźmi i wszyscy mamy swoje kłopoty zdrowotne, szczególnie jak zaczynamy randkować po trzydziestce. To nie jest tak, że jeżeli skończycie za wcześnie, to my będziemy wami pogardzać, pomiatać i opowiadać anegdotki w towarzystwie, bo jeżeli któraś z nas to robi, to umówmy się, poziom zaburzenia funkcjonowania społecznego jest na tyle wysoki, że należałoby zacząć rozpatrywać zasadność pchania się w taki związek. Tylko możemy zareagować zdziwieniem, które jest dosyć naturalne. Natomiast pamiętajcie panowie, że my kobiety mamy taką dosyć dziwaczną dolegliwość. My waszą erekcję i wasz orgazm utożsamiamy z własną atrakcyjnością. Dlatego mnóstwo kobiet wierzy, że ten szybki wytrysk oznacza, że byliście tak podjarani i tak podnieceni, bo jesteśmy tak zajebiste, że nie byliście się w stanie skontrolować. Drogie dziewczyny, to nie tak działa. Ale nadal jest to seria zdarzeń pod tytułem niczyja wina, a trudno nam się zachować odpowiednio w takiej sytuacji. Nie mówmy, że nic się nie stało. To jest tekst dobry na skomentowanie wyniku polskiej reprezentacji, a nie naszych dokonań łóżkowych. Łóżko to nie są zawody. Nie ma tam żadnego grona sędziowskiego. Nikt nie odejmuje punktów za zbyt krótki czas albo za słaby styl. To jest płaszczyzna, na której się uczymy siebie i uczymy się, jak wzajemnie dawać sobie największą przyjemność i uczymy się tego, co jest dla nas fajne. Zauważcie, że to tak anegdotycznie, nie? Jak kobieta bardzo szybko osiąga orgazm, są takie kobiety, które rzeczywiście potrzebują bardzo mało bodźca, żeby orgazm osiągnąć, no to faceci mają takie poczucie swojej sprawności seksualnej. A jak wy osiągacie, panowie, za szybko orgazm, no to macie takie poczucie głębokiej niekompetencji seksualnej. Jeżeli idę z kimś do łóżka i jeszcze idę z kimś do łóżka w jakiejś więzi emocjonalnej, no to szanuję pewne przypadłości. Jeżeli idę do tego łóżka z kimś wyłącznie dla zabawy albo tak nam wyszło, no to rzeczywiście mogę się czuć zawiedziona, ale zadawajmy się z ludźmi mniej więcej kulturalnymi, które, którzy nie obarczają nas swoimi emocjami. Jest jeszcze jeden preparat, którego można spróbować bez recepty, a mianowicie jest to sildenafil, czyli tak zwana Viagra, te wszystkie Mensile, Maxigry i tak dalej, dostępne w tej chwili w aptekach bez recepty, które oprócz tego działania podstawowego, czyli pomagającego osiągnąć erekcję, wykazują również działanie w opóźnieniu wytrysku. Z takich rzeczy bez recepty możecie panowie też spróbować żelu intymnego chłodzącego, ale uwaga, on będzie również działał na kobietę, no bo go przenosicie na penisie w naszą pochwę. I uwaga, ważne, żeby to był żel na bazie wody, żeby nie narozrabiać w tej pochwie, bo chcemy, żeby ona była zdrowa i wydolna. I są też żele ze środkiem znieczulającym, który sprawi, że wasze doznania czy wasze odczucia będą nieco słabsze i w związku z tym sam wytrysk się opuści, opóźni, puści. Nie kupujcie podejrzanych preparatów. Nie korzystajcie z jakichś dziwacznych tabletek, które są zarejestrowane jako suplementy diety. Nie znamy ich działania klinicznego, nikt ich pod tym kątem nie badał, więc szkoda kasy, a przede wszystkim szkoda waszego zawodu i szkoda ugruntowania się w przekonaniu, że ja akurat jestem przypadkiem beznadziejnym. Nie ma przypadków beznadziejnych, nie ma mężczyzn, którym się nie da pomóc, są tylko nieprawidłowo zdiagnozowani albo źle leczeni. Dziewczyny, wy też możecie pomóc. Czyli jeżeli zaczynacie czuć, że partner zaraz osiągnie orgazm, zwolnijcie kegla, zróbcie więcej luzu. Jeżeli jest to w seksie oralnym, trochę rozluźnijcie usta. Mniejszy nacisk, mniejszy bodziec oznacza późniejszy orgazm. Szanowni Państwo, bo też pytacie, kiedy przyjdzie gulasz. Gulasz jest kotem. Przyjdzie wtedy, kiedy będzie chciał. Na pytanie, kiedy przyjdzie lasagna, nie mam pojęcia. Lasagna jest kotem, a to miejsce nie należy do ich, do jej ulubionych i ona tu rzadko bywa. Ale uwaga, pojawiło się jeszcze trzecie maleństwo, znajdka u mnie w domu, która wygląda jak miniatura gulasza, ale na mój <clears throat> widok ucieka z przestrachem koteczki słusznie przerażonej. Może nie widziała wcześniej w życiu starej baby, bo wnioskując z gabarytu koteczki jest to bardzo młode stworzonko, ale mam nadzieję, że kiedyś Państwu się pokażę, pojawi się w kadrze. Jeżeli ktoś z Państwa chce wesprzeć ten kanał, to są trzy sposoby. Dwa niematerialne. Like, łapa w górę, nawet trzy, komentarz. Jeżeli macie jakieś potrzeby związane z tym kanałem, nadzieję na jakiś temat, zasygnalizujcie. Ja bardzo chętnie tego typu życzenia spełnię. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć kanał materialnie, to jest taka możliwość. Pod spodem jest link do Buy Coffee. I zdradzę tajemnicę, już w przyszłym tygodniu w sprzedaży moja książka o seksie. Dużo boomerskiego poczucia humoru, bo jestem boomerem, ale przede wszystkim solidna dawka wiedzy o zwyczajach seksualnych i okołoseksualnych. Także bardzo mi miło i bardzo się jaram tym, że książkę, której jeszcze nie mogę pokazać, bo jeszcze fizycznie jej nie posiadam, będę mogła wkrótce pokazać i intensywnie i nachalnie reklamować. I tego się trzymajmy. Do zobaczenia. Przyspieszam. Zdecydowanie przyspieszam z kanałem, bo moja niedyspozycyjność czasowa była związana właśnie z kończeniem tej książki i z czekaniem na efekty korekty, ponieważ robię strasznie dużo literówek, ale przynajmniej używam przecinków. Do zobaczenia.